Panie, co pan? Dziś nietypowo, ponieważ po pierwsze to kot, a po drugie będziemy robić plastelinkowce, czyli będzie miło i plastelinkowo i potrzebujemy, żebyście widzieli ten stół. Kitka musimy zostawić, także panie kocie, pan wytrzymasz trochę? Chyba nie. Wytrzyma?
Mhm.
No. Patrzcie, co się jej zrobiło fajnego z włosami po tych warkoczykach. Super, polecamy. Dobra, panie kocie, proszę nas zostaw. Zostaw mnie.
Chodź tu do mnie, chodź, chodź, kitku.
Nie. Dobrze, słuchajcie, sytuacja będzie taka, no będę trochę ucięta, trudno. Robimy króliczki miłe i sympatyczne, bo święta się zbliżają, więc my się przygotowujemy. Już się ostatnio trochę przygotowywaliśmy, jak robiliśmy jajco. Piątka. No. Ale chcemy dzisiaj tak trochę inne rzeczy. Pokażemy Wam też kiedyś naszą taką choinkę wielkanocną. Zawsze robimy, każdego roku. Te kurczaczki, które widzieliście tam gdzieś w którymś odcinku, a w kurniku, no to je wieszamy na taką choinkę, jest miło, sympatycznie.
Mhm.
No to co, Julcia? Działamy.
Dobra, tylko kota odsunę.
Tak.
Patrz, kitka.
Kota odsuń.
No ale on jest taki miękki, to jest moje dziecko. Ała, ale nie wbijaj pazur.
Bierzemy cały etap.
Hopla, hopla, raz i dwa, skacze zając, hopsasa. Hopla, hopla, raz i dwa, skacze zając, hopsasa. Hopla, hopla, raz i dwa, skacze zając, hopsasa. Hopla, hopla,
Moi drodzy, mamy przygotowane. Jedna wielka, zaraz ją podzielimy na brzuszek, na uszka, na packi. To też trochę na brzuszek, ale już jako taka część obwolutowa. Julcia zrobiła oczka.
To.
Widać cię. Trochę na uszka, tutaj na baczki. Julka się pyta, co to są baczki. Kto wie, co to są baczki? Tak, to jest to, gdzie są wąsy.
Wąsy.
Kota byśmy zatrudniły, żeby nam to pokazał, ale on śpi, nie ogarniesz.
O, tu widać.
Dobra, myszka, przyklej. Zostaw to.
Widać.
Przyklej, kochanie, to do oczku. Oczu. My jedziemy dalej.
raz i dwa, skacze zając, hopsasa.
Pan?
Panie kocie, panie kocie.
Panie kocie, co pan to robi?
Idzie. No ej, galaretka je! Ciocia Jadzia galaretkę chciał jeść.
Panie kocie, galaretki nie jemy, chodź pan. O, że miękkie futrzotko. Miękkie futrzo.
Cici, jak zje?
Panie, panie.
Jak cię cici?
No a kto będzie robił królika? Zostaw mnie, ty futrzu. Wszędzie włosy, wszędzie włosy. Czyli ja muszę robić królika.
No bo ja jestem sam.
Dobra, już wam mówię, o co chodzi z tym.
O! Wąski tu ma wąski.
Mianowicie to teraz przyciśniemy i na środku to przetnę.
Co robi pan kot? Co pan się tak patrzy?
Chyba przybliżenie zrobimy w ogóle.
Ulka. Oto kulek.
Dobra, daj.
Hej.
Uwaga, wydrążymy go teraz trochę w środku. Już Wam mówię po co. Mianowicie jego główkę tutaj wsadzimy i już mamy pierwszą część.
Kiki.
Juleczka, następna rzecz, słuchaj. Robimy dziureczkę jedną i drugą na uszy.
Mhm. Mhm, na uszy.
Wałeczek wsadzamy. Wałeczek wsadzamy.
Naprawdę, o tak, dobrze.
Mhm.
Dobrze.
Dobrze.
Aj, królik nam się przewrócił.
Teraz zrobimy łapki.
Kic. O, taki królik nam tu.
Skoczył zając do kurnika,
Dobra, Julcia, jedna łapka, tu ją przyklejasz i tu zagłaskujesz. No trochę to ja zrobię. To drugą.
zebrał jajka do koszyka.
A jeszcze słuchajcie, jedna rzecz ważna, bardzo super, hiper ważna. Spójrzcie. Podrapiemy lekko i tu podrapiemy. Ja dzieciom na ceramice zawsze tłumaczę. Jak chcemy sobie złączyć dwa elementy, to drapiemy, bo się nam wtedy ta powierzchnia, którą łączymy, zwiększa. I mamy dwie nóżki. Miłe i sympatyczne.
Dobra.
Nasz króliczek wygląda już mniej więcej tak. Juleczka zrobiła ogonek.
No jeszcze nie, bo mi nie dałaś.
To rób ogonek, tu go podrapiemy z tyłu. Podrap też ogonek z jednej strony, tak, to podrapane do podrapanego i wtedy nam się lepiej przyczepi.
Ogonek? Dobrze. No.
I przyczep. Zresztą sama.
No, ale... O.
Troszkę go możesz splaszczyć.
O.
Jest? Jest super, elegancko. Patrz jaka kita. Haha.
Pokaż całego mi.
Z nich pisanki zrobił sam i w ogródku schował nam.
Dobra. Ogromne te prówki, ale jest gotowe.
Poka, poka.
To dalej za duże?
No ciut.
No ale to jest nasz królik. Posłuchajcie, jeszcze jak dajecie do dziury te elementy, to trzeba je troszkę mimo wszystko wcisnąć. Nie mogą być luźne, bo nam to wszystko odpadnie. Tak? To wiemy, to raz. A dwa, co robisz? Ja.
Hopla, hopla, raz i dwa, skacze zając, hopsa, sa.
Nosek.
Hopla, hopla, raz i dwa, skacze zając, hopsa, sa. Hopla, hopla, Raz i dwa, skacze zając, hopsa sa. Hopla, hopla, raz i dwa, skacze zając, hopsa sa.
I teraz ten baczki. No wąsów nie zrobimy, nie? Więc tyle wystarczy. Tak wygląda nasz pan królik. A my tymczasem... <laughs> Nie. A my tymczasem robimy jakieś jajeczko?
Tak.
Czy coś wielkanocnego innego?
A mogę... O, koszyczek, ty zrób, a ja jajeczko.
Dobra, ja robię koszyczek, a ty jajeczko. Przyspieszam.
Już pisanki znaleźliśmy. Były w trawie i wśród liści. Ozdobimy nimi dom, bo pisanki po to są. Hopla, hopla, raz i dwa, skacze zając, hopsa sa. Hopla, hopla, raz i dwa, skacze zając, hopsa sa. Hopla, hopla, raz i dwa, skacze zając, hopsa sa. Hopla, hopla, raz i dwa, skacze zając, hopsa sa. Hopla, hopla, raz i dwa, skacze zając, hopsa sa. Hopla, hopla, raz i dwa, skacze zając, hopsa sa. Hopla, hopla, raz i dwa, skacze zając, hopsa sa. Hopla, hopla, raz i dwa, skacze zając, hopsa sa.
Dobrze, gotowe. Cały koszyk wielkanocny ma.
No to mamy.
Jej, ale się cieszę, ale się cieszę.
No to, moi drodzy, gotowe. Króliczek ma już swój koszyk z jajkami. No to pozdrawiamy. <laughs> Na razie tyle. Dziękujemy. Pa, pa!
Skacze zając, hopsa sa.
Mut, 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 mut.
Oj.